Cześć, a dzisiaj będzie spontaniczny vlog, jest niedziela, ja zaraz wychodzę, ponieważ muszę iść do sklepu i do moich rodziców na obiad, ale nagrywam tego vloga dlatego, że wczoraj wieczorem dostałam wspaniałą wiadomość. Okazało się, że moja fryzjerka, która miała mnie przyjąć 14 sierpnia, wyjeżdża na długi weekend i dzięki temu mogę przyjść 8 sierpnia, czyli już we wtorek. Wiąże się to z tym, że będę musiała wziąć pół dnia urlopu i mam nadzieję, że nic mi nie pokrzyżuje planów i będę mogła faktycznie wyjść wcześniej z pracy. Bo słuchajcie, ja tak psioczyłam ostatnio na te włosy, że coś chyba wysłuchało moich próśb, bo ja nie lubię mieć takich włosów, jak mam teraz. One teoretycznie nie są jakieś najgorsze, ale słuchajcie, przynajmniej w kamerze nie wyglądają tak źle, ale one są mega suche, nie mają w ogóle połysku i ja, szczerze mówiąc, nosząc przez bardzo długi okres czasu włosy ciemne, które się pięknie świeciły i w ogóle farbowałam wtedy tylko same odrosty, to teraz nie mogę się przyzwyczaić do tego, co mam na głowie. Naprawdę bardzo źle się z tym czuję i konieczne będzie obcięcie tych włosów i to naprawdę wydaje mi się, że to będzie gdzieś tyle, mimo tego, że ja chcę zapuszczać, bo one są naprawdę, one są takie dziwne, nieprzyjemne w dotyku. Nawet mimo tego, że dzisiaj nawaliłam pełno maski, to one są takie, no widać, takie przesuszone. Dodatkowo, słuchajcie, jest milion kolorów na tych włosach. Końcówki są totalnie szaro-bure, to mi się bardzo nie podoba, więc na pewno je przyciemnię. Po prostu na jakiś czas sobie je przyciemnię, pozwolę tym włosom troszeczkę odetchnąć i to nie jest tak, że ja nie wrócę do blondu, ja na pewno wrócę, bo lubię blond. Natomiast trzeba czasami, słuchajcie, przystopować trochę i zadbać o te włosy, bo nie da się ich katować cały czas blondem, bo nie wiem, jakie by trzeba było mieć włosy, żeby, wiecie, żeby one to wytrzymały, także te rozjaśniania i tak dalej. Tak więc metamorfoza będzie na pewno spora, dodatkowo chcę jakąś grzywkę, więc mam nadzieję, że się, słuchajcie, sama poznam w lusterku, jak wyjdę od fryzjera, no i że wy mnie poznacie, jak się wam pokażę, no ale zobaczymy, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. No ufam tej fryzjerce, więc nie wydaje mi się, żeby mi coś, wiecie, miała zepsuć na tych włosach. Ale chcę wam jeszcze powiedzieć o tym, co mam tu. Wczoraj byłam na plaży z koleżanką, dzisiaj już pogoda plażowa to nie jest, bo jest ciepło, ale już tak jest, wiecie, troszeczkę chłodniej niż wczoraj. Wczoraj było naprawdę bardzo ciepło, co prawda u mnie się chmurzyło, ale już na plaży, bo byłam na Westerplatte, to jest dosłownie 10 minut drogi stąd, było mega słońce, było bardzo upalnie i mimo tego, że ja w tym roku już się opalałam, to słuchajcie, nie wiem, co na tej plaży się stało, że tak się zjarałam i mam całe tutaj popalone policzki, <laughs> brodę i tutaj zobaczcie, nie wiem, na ile to widać w kamerze, ja to przypudrowałam, ale to jest fioletowo-czerwone i tak jak mam, słuchajcie, ręce, wszystko, jestem brązowa, tak po prostu tu jest tragedia. Mam jeszcze tutaj rękę też zjaraną, nie wiem, czy to widzicie, i drugą tak samo, więc dlatego założyłam taki t-shirt czarny, bo przy czarnym tak to fioletowo-czerwone aż się nie rzuca w oczy, chociaż i tak widać. Boże, ja nie wiem, słuchajcie, jak ja będę chodziła, muszę zaraz wyjść, więc nie wiem, po prostu tak jak do pracy też jak pójdę jutro, bo To pewnie będzie mi się trzymało, bo to jest, słuchajcie, tak zjarane, że aż po prostu całe mi piecze, nie mogę tego dotknąć, to jest takie gorące, więc smaruję czymś tłustym, wiecie, pryskam wodą taką, wiecie, tą wodą, no w sprayu, więc mam nadzieję, że mi to w miarę jakoś tam na dniach zejdzie, bo wygląda to naprawdę nieciekawie. I chcę Wam jeszcze pokazać na szybko, bo to będzie naprawdę krótki vlog, dwie rzeczy, które ostatnio kupiłam w naturze. Nowy Palmolive, jeszcze go nie miałam. Kiedyś kupowałam czerwony, ale to nie był ten czerwony, to był jakiś inny i to jest, zaraz Wam powiem, co to jest. Prysznic zapachu kwiatu maku oraz olejkami eterycznymi z neroli i pomarańczy. Słuchajcie, jest cudowny, pachnie przepięknie, zapach utrzymuje się bardzo długo na skórze, więc jeżeli nie mieliście, koniecznie go kupcie sobie. Jeżeli oczywiście lubicie żele z Palmolive. To jest 400 czy 500? Poczekajcie, 500 ml i ja za niego płaciłam 9, niecałe 10 zł właśnie w naturze. I w końcu udało mi się kupić produkt, który też już chciałam kupić od jakiegoś czasu. To jest nowość, on nie był jeszcze na promocji, natomiast właśnie na naturze zobaczyłam, że jest teraz przeceniony z 20 na 15 zł i to jest Lirene koral morski, olejkowa mgiełka do ciała. Dużo dobrego o niej słyszałam i postanowiłam spróbować. Jak widzicie, ona jest taka dwufazowa, trzeba tą buteleczką poruszać i wtedy ten olejek z tym czymś u góry się zmiesza i pryskacie sobie skórę. Ja używam ją od tygodnia i muszę Wam powiedzieć, że ja mam bardzo suchą skórę. Mi jest ciężko tu się wypowiadać na temat tego produktu. Na pewno przepięknie pachnie, na pewno szybko się wchłania, nie jest jakaś obciążająca, tłusta, więc to jest fajne. Natomiast do mega suchej skóry na pewno się nie nadaje. Ja sobie pryskam tylko ręce, jak gdzieś na szybko wychodzę i jest ok, ale mówię, to jest raczej do skóry, wydaje mi się, normalnej, nie takiej przesuszonej jak ja mam, a szczególnie po opalaniu to już w ogóle się nie nadaje. Ale mówię, ma taki ładny zapach, że taki bardzo odświeżający, więc fajnie sobie nią spryskać skórę właśnie jak jest taka pogoda jak teraz. I tak jak mówiłam, 15 zł kosztowało, tak więc to już jest, słuchajcie, wszystko. Ja teraz uciekam i nie wiem, czy jeszcze się będę do Was odzywała jutro, czy po prostu pokażę Wam się już we wtorek. Tak więc trzymajcie kciuki i do zobaczenia. Cześć, a dzisiaj w końcu jest wtorek i zaraz idę do fryzjera. Ostatecznie wzięłam cały dzień wolnego, miałam wziąć pół dnia, ale potem pomyślałam, że bez sensu, mam jeszcze tyle wolnego, że wezmę sobie cały dzień, tym bardziej, że mój dyrektor nie miał nic przeciwko, więc wzięłam. I słuchajcie, tak się cieszę, że idę do tego fryzjera, natomiast nie cieszę się, ponieważ zobaczcie, co mi się stało. Oprycha mi się robi, po prostu dzisiaj rano wstałam, patrzę, mówię, o nie. Oczywiście wzięłam heavy run, natomiast nie wiem, czy go za późno nie wzięłam, bo to mi się chyba musiało jakoś w nocy zacząć robić, bo wieczorem jak się kładłam, nic nie miałam, a rano już miałam takie bąbelki, więc kurczę, nie wiem, czy nie za późno wzięłam heavy run. To wszystko przez to opalanie, bo zobaczcie, już mi ta szyja zeszła. Tu jeszcze mam trochę, oczywiście teraz jest to przypudrowane, natomiast To ogólnie jest bardzo takie suche, bo ta skóra po opalaniu jest taka, wiecie, ściągnięta i taka sucha. I nie mogłam podkładu w ogóle rozsmarować, znaczy tego kremu BB dzisiaj, więc <laughs> masakra, niech to już mi wszystko zejdzie. Jestem wystarczająco chyba opalona, więc na razie nie będę się opalać, bo mój organizm tak reaguje. Za zimno oprycha, za ciepło oprycha, za dużo stresu oprycha, tak więc no teraz ewidentnie od tego ciepła, więc jak przyjdę od fryzjera, to razem zobaczymy, czy słuchajcie, rozwinęło się, czy jednak ten Heviran uspokoił to i po prostu nie rozwinie się bardziej. No zobaczymy. W każdym razie chcę Wam pokazać tylko dwie książki. Jakiś czas temu pokazywałam Wam książkę Zombie. Wojciech Chmielarz napisał. Pierwszy raz czytałam książkę tego pana. Książka jest napisana tak rewelacyjnie, że słuchajcie, nie chcę przestać jej czytać. Po prostu ona jest mega gruba, ale jest tak wciągająca. Jeżeli lubicie thrillery, powieści kryminalne, to po prostu to jest rewelacja. Ja nie wiedziałam, że nie czytałam długo takich książek i nie wiedziałam, że niektóre książki są aż tak wciągające, bo jak wiecie, ja przeważnie czytałam książki jakieś tam na faktach, o mordercach, o jakichś tam zbrodniach. To są historie zmyślone, ale są, słuchajcie, w taki sposób napisane, że to jest po prostu szok. I z racji tego, że właśnie ten autor jest polecany przez wiele osób, a w bibliotece ciężko go dostać. Po prostu byłam już ostatnio jak byłam miesiąc wcześniej, bo ja tak co miesiąc chodzę, biorę sobie tak ze dwie zawsze książki, żeby mieć na cały miesiąc. To właśnie pani powiedziała, że znowu tych książek nie ma, więc postanowiłam zainwestować 50 zł i kupiłam dwie książki. Normalnie bym zapłaciła za nie 70 zł, a tutaj z przesyłką wyszło mi 50. I pierwsza książka też bardzo polecana na internetach to Wampir. 34,90, tak jak mówię, ja za nie zapłaciłam 20 z małym hakiem, a druga to Farma Lalek. Też 34,90 i też za nią dałam 20 z małym hakiem. Nie mogę się doczekać, aż zacznę je czytać. Jeszcze kończę książkę z biblioteki jedną, natomiast wciągnęłam się w te książki, słuchajcie, jak się wciągnę, to po prostu nie mogę przestać czytać. Dzisiaj rano też wstałam, zaczęłam czytać jeszcze tą z biblioteki, tak więc jak ją skończę, zacznę czytać właśnie te. Jeżeli lubicie takie książki, naprawdę Wam polecam, spróbujcie albo trafiacie na jakieś kijowe książki, a lubicie taką tematykę, zacznijcie właśnie od tego autora. Mówię Wam, to jest tak wciągające, że po prostu z chęcią będziecie te książki czytać, tak więc dobra. Ja uciekam, spakowałam sobie podkład, puder, bo na pewno coś mi się gdzieś tutaj zmarzy, tak więc ja mam w ogóle krótkie spodenki i taką krótką bluzkę, bo jest tak, słuchajcie, ciepło na dworzu, że aż, o, wiecie co, nie lubię takiej, wy wiecie, że ja nie lubię takiej pogody, a szczególnie jak mam taki kawał iść, bo pewnie z 40 minut będę szła na piechotę, ale trzymajcie za mnie kciuki i do zobaczenia za parę godzin. No i jestem, słuchajcie, jestem tak wypompowana, że nie pytajcie. Nie dość, że jest gorąco na dworzu, ja się tyle nasiedziałam u tego fryzjera, bo oczywiście była obsuwa i jest godzina 18:20. Tak, słuchajcie, o 6 wyszłam, poszłam na 14. Tragedia, po prostu tragedia. Jezu, jak mi się buzia w ogóle świeci. Chcę wam tylko tak na szybko pokazać kolor. Włosy zostały, słuchajcie, przyciemnione. Tutaj są na całości 3 odcienie, więc nie powiem wam, jakie to są odcienie, bo po prostu nie wiem. Włosy są skrócone jakieś 2-3 cm. Mam też zrobioną grzywkę.
Tej grzywki za bardzo nie zobaczycie teraz, dlatego że włosy są tak mocno wyprostowane, że niestety ona mi się nie trzyma tak, jak powinna się trzymać. Muszę te włosy trochę zmoczyć, to wtedy ona będzie tak do tyłu szła, bo na razie sobie po prostu bez sensu wisi. Góra jest zrobiona w takim ciemnym odcieniu, w odcieniu w zasadzie moich odrostów, więc mam nadzieję, że te włosy przetrzymają w takim mniej więcej stanie do listopada, bo 4 listopada zapisałam się na kolejną wizytę, czyli mam 3 miesiące na regenerację. Zobaczymy, czy wytrzymam, bo sama jestem ciekawa. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się w ciemniejszych włosach, czy wolicie mnie w tych jasnych i jak Wam się podobam z grzywką. Co prawda tej grzywki jakoś bardzo nie widzicie, no ale coś tam trochę mi tutaj, zobaczcie, spada na twarz, więc dajcie znać, jaka wersja Wam się jaka wersja mnie Wam się bardziej podoba. A tymczasem ja już uciekam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam serdecznie na kolejne filmiki. Do zobaczenia. Cześć!